Oto Windows dziesięć świeżo po zainstalowaniu. Spróbujemy wykonać kilka kroków, które są niezbędne, żeby się pozbyć kilku śmieci, żeby uporządkować całą sytuację i na koniec zainstalujemy kilka niezbędnych programów. Krótko mówiąc, przygotowujemy system do normalnej pracy. Na początek porządki. Większość osób nie lubi i nie chce używać tych ikonek tutaj na dole. Pytają, po co to jest, do czego służy, jak się tego pozbyć. Od prawej strony. Klient poczty średnio udany, żeby się go pozbyć, klikamy prawym przyciskiem myszki, wybieramy odepnij od paska zadań. Zamiast tego polecam bezpłatny, doskonały program o nazwie Thunderbird. Sklep Microsoftu, ponieważ się nie logowaliśmy do usług Microsoftu, klikamy prawym przyciskiem odepnij od paska zadań. To żółte to okienko eksploratora plików, potrzebne, przydatne, niech zostanie. Przeglądarka Microsoft Edge technicznie nie jest zła, bo bazuje na tym samym silniku co Google Chrome, ale jest zintegrowana z samym Windowsem i jeśli zawiera jakieś błędy, to jest pierwszym wektorem ataku, więc raczej bym jej nie używał, bo jeśli coś się w niej schrzani, to trudno się jej pozbyć i to wszystko przywrócić do jakiegoś stanu używalności. Każdą inną przeglądarkę można odinstalować, zainstalować na nowo. Stąd zawsze są jakieś problemy. Prawym przyciskiem myszki odepnij od paska zadań. Widok zadań. Jeśli mamy dużo okienek, pomaga schować te okienka jednym kliknięciem. Klikamy prawym przyciskiem myszki i wybieramy pokaż przycisk widoku zadań. To jest ptaszek, gdy kliknę, to on zniknie. I przycisk Cortana, pomocnik, który ma słuchać wszystkiego, co mówimy i reagować na to. Klikamy prawym przyciskiem i klikamy pokaż przycisk Cortana. Już mamy porządek i tutaj miejsce na ikonki, które są ważne, cenne i użyteczne. Możemy tutaj jedną wprowadzić. W pasku wyszukiwania wpisujemy panel. Pierwszy u góry panel sterowania, prawym przyciskiem przypnij do paska zadań. I panel sterowania daje nam szybki dostęp do wszystkich ustawień systemu. Zaglądamy tutaj raczej rzadko, ale jeśli coś trzeba ustawić, to jest niezbędna ikonka i szukanie jej za każdym razem, gdy jest potrzebna, to strata czasu. Na pulpicie chciałbym zobaczyć ikonkę komputer, więc klikam prawym przyciskiem myszki w pustej przestrzeni, wybieram personalizuj i tutaj po lewej stronie klikamy na kompozycję i wtedy po prawej stronie widzimy ustawienia ikon pulpitu i możemy sobie zaznaczyć komputer. OK.
I mamy ikonkę Ten komputer, bardzo przydatna. Kosz wrzucę gdzieś na bok. Ten komputer wrzucimy tu. Jego funkcje są takie, że jeśli zwyczajnie go kliknę dwa razy, to też mam eksploratora plików i pokazuje nam tutaj wszystkie zasoby. A jak kliknę prawym przyciskiem myszki i wybiorę właściwości, to mam szybki dostęp do ustawień. Kwestia przyzwyczajenia, ale większość użytkowników, z którymi mam do czynienia, lubi mieć tą ikonkę na wierzchu. Dobra. Microsoft Edge, nie jesteśmy w stanie się go pozbyć, ale możemy usunąć tą ikonkę, żeby go nie używać. Ale zanim się go pozbędziemy, potrzebujemy jakiś przeglądarek, których będziemy używać, więc trzeba go uruchomić i je pobrać. Wpisujemy Google Chrome. Ok, mamy Google Chrome. Edge'a zamkniemy i pozbędziemy się go. Dobra, rozpocznij. Dalej, dalej. Ustaw jako domyślną, nie dziękuję. I dodamy jeszcze Firefoxa. Ok, mamy Firefoxa. Dlaczego tak? Google Chrome jest zbudowany na jednym silniku, Firefox na innym silniku renderującym. Warto mieć dwie różne przeglądarki. Jeśli zajrzymy na jakąś stronę i nie będzie działała używając Google Chrome, coś będzie nie tak, uruchamiamy przeglądarkę zbudowaną na innym silniku renderującym, żeby sprawdzić, czy to przypadkiem nie jest błąd na samej stronie. Można dodać jeszcze inne, jeśli ktoś lubi, ale to są jakby te dwie podstawowe. Co jeszcze może się przydać? Coś do przeglądania plików P D F. Domyślnie Windows będzie próbował je otworzyć w przeglądarce swojej Edge, co nie jest najlepszym pomysłem. Chcemy coś szybkiego i lekkiego. Sumatra P D F. I pobieramy installer. siedem megabajtów. Maleńki programik. Robi to, co do niego należy. Otwiera programy, e, otwiera pliki P D F, można je przejrzeć, wydrukować. I najczęściej tylko o to chodzi. Jeśli ktoś pracuje z plikami P D F i musi wypełniać jakieś dokumenty, interaktywne rubryczki, to najczęściej jest potrzebne w księgowości, to niestety jest potrzebny program Adobe Reader. My go tutaj w tej chwili nie będziemy instalować, bo nie ma takiej potrzeby. Ten program jest duży, ciężki, włącza w tle jakieś menadżery aktualizacji, przesyła jakieś anonimowe dane do producenta i jeśli nie musimy, lepiej go omijać. Kodeki do odtwarzania filmów i muzyki. Ze strony Codec Guide koniecznie.
bo tutaj mamy instalki, pliki instalacyjne bez żadnych pułapek. Wersja standard jest w porządku. Serwer pierwszy, drugi, trzeci, serwery lustrzane, nie ma znaczenia, który wybierzemy, będzie dobrze. I przystępujemy do instalacji. Next, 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 next. Uwaga! W tym miejscu klikamy Decline. Czy chcesz dodatkowe oprogramowanie? Nie. Tu klikamy Decline i tu klikamy Install. Finish. I wszystkie filmy i każdy rodzaj muzyki powinien się odtwarzać bez problemu. Zainstalowany razem ze wszystkimi kodekami jest również Media Player Classic, lekki, szybki, przyjazny w wersji polskiej odtwarzacz filmów, głównie muzyki też, razem z napisami, co tylko chcemy. Jeśli ktoś lubi, może sobie zainstalować V L C, ale tutaj ten zestaw kodeków zawiera wszystkie potrzebne rzeczy i działa co najmniej równie dobrze, jeśli nie lepiej. siedem zip. Jeśli chcemy otworzyć jakiś plik zip, rar czy jakiekolwiek inne archiwum, to jest absolutnie niezbędne i niezastąpione narzędzie. Ok. Coś do przeglądania obrazów. X N View. X N View Classic. To nas interesuje. Schodzimy nieco niżej, jeszcze niżej. Standard Setup. Rozpoczynamy instalację. Agreement. Yes, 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 yes. Instaluj. Do X N View trzeba zajrzeć, kliknąć OK. Nie wyświetlaj porad przy uruchamianiu, zamknij. Cały program jest w języku polskim, ma przyjazne ikonki do wycinania, powiększania, usuwania czerwonych oczu i obracania. Office, LibreOffice. Pobierz ze strony p l libreoffice kropka org najnowszą wersję. Przystępujemy do instalacji. Dalej, dalej, instaluj i zakończ. I normalnie byśmy zrestartowali komputer, ale jeszcze prowadzimy prezentację, więc LibreOffice, dokument tekstowy i możemy pisać. Można otwierać i zapisywać pliki w formacie O D F, który jest zalecany w formacie Worda dwa tysiące siedem trzysta sześćdziesiąt pięć najnowszego, w formacie starego Worda z lat dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące trzy i jeszcze w kilku innych formatach, ale to są chyba te dwa najważniejsze. Stary Word, nowy Word, obecnie używane formaty, można otwierać, można zapisywać, nie powinno być problemu. Bardzo dobry pakiet, zawiera wszystkie potrzebne rzeczy, odpowiednik Excela, Worda i całej reszty. Teraz jeszcze skojarzymy pliki obrazów z programem X N View, bo w tej chwili jeśli kliknę na to, to nam się pyta, jak go otworzyć. Chcemy zaznaczyć X N View Classic, zawsze otwieraj, klik i teraz otwiera się to w X N View, można kliknąć dwa razy i przeglądamy to w eksploratorze, można kliknąć na zdjęcie i przy pomocy spacji przechodzimy albo backspace przechodzimy do następnego i poprzedniego. Szybki, lekki, prosty, przyjemny, w języku polskim robi co ma robić. No dobra, przeglądarki są, P D F-y można otwierać, obrazki, filmy, muzykę, pisać dokumenty, czyli te podstawowe sprawy są. Można jeszcze archiwa skojarzyć z programem siedem zip. Wchodzimy do siedem zipa. Narzędzia, opcje, zaznacz, zastosuj, OK. Jest w porządku. Mały porządek w kafelkach. Odepnij, odepnij i tak dalej. I odinstaluj. I nagle menu zrobiło się bardziej przejrzyste. W miarę wysprzątane i uporządkowane ze wszystkim, co potrzebne do pracy. To chyba zamyka temat instalacji Windowsa na nowym komputerze. Teraz, jeśli ktoś ma ochotę i czuje potrzebę, może dodawać swoje aplikacje. Biurowe, projektowe, czy gry, czy, czy cokolwiek nam przyjdzie do głowy. Czyli to tyle na tą chwilę. Jeśli masz jakieś pomysły, problemy, propozycje, uwagi, napisz w komentarzu pod filmem.